Dziadkowie z wnukami. Była liczna reprezentacja drużyn z Kalisza i przedstawiciele innych miast. W czwartym ogólnopolskim turnieju szachów rodzinnych wzięło udział ponad 180 zawodników.
Janusz Krzeszewski na turnieju szachów rodzinnych zjawił się z dwoma kilkuletnimi synami. Chociaż to on w szachy gra nieco dłużej, to ze swoimi pociechami przegrywa regularnie.
Każdy chce wygrać, prawda? Ale jak się przegrywa ze swoimi, no to jest wygrana w zasadzie wygrana.
W turnieju wzięło udział ponad 90 rodzin z całej Polski. Wyniki starć międzypokoleniowych były różne, ale jak sami uczestnicy twierdzą, bardzo często zdarza się tak, że to właśnie jajko jest mądrzejsze od kury. Często zdarza się tak, że wnuk pana ogrywa?
No cały czas, już tak już od 2 lat. Jak zaczął grać w turniejach, to już on tak gdzieś od 10 lat. Ma drugą kategorię, ale <laughs> ja go uczyłem.
Z kimś z rodziny tutaj bierzesz udział?
Tak, z tatą.
I z tatą grasz w domu?
Tak.
I ogrywasz go czasami?
Czasami tak, jeszcze z mamą gram i z siostrą.
I wszystkich ich ogrywasz?
Tak.
Wszyscy zawodnicy grali indywidualnie, ale na konto swojej rodziny.
Gramy 8 pojedynków drużynowych, rodzina kontra rodzina. Czyli to może być w układzie, nie wiem, syn z ojcem czy z matką, dziadkowie z wnukami, małżeństwa, także no generalnie impreza stricto taka towarzyska, nastawiona na dobrą zabawę.
Jeden z największych turniejów szachowych w regionie odbył się w hali Kalisz Arena, a zorganizowało go Kaliskie Towarzystwo Szachowe i Szkoła Szachowa SzachMistrz.
Waldemar Rabiega.